Szczepionka, czyli zastrzyk kultury godnej polecenia. Zaczynamy. O co w tym w ogóle chodzi? Będziemy się dzisiaj szczepić w pięciu kategoriach różnych, w których możemy się zaszczepić przeciw nudnemu, choremu, prostemu, słabemu życiu. Zapraszam. Pachnidła. Będzie to taka Boża szczepionka o pięćdziesięciosześciogodzinnych konferencjach, mniej więcej oczywiście. Prowadzi je ojciec Adam Szustak, są podzielone na pięć sezonów. Skierowane do młodych ludzi, do ludzi starszych, w związkach, samotnych, takich, którzy też będą planować życie z drugą połówką. Ojciec Adam prowadzi to w taki bardzo prosty, klarowny sposób i komiczny czasami. Śmiałem się do łez na niektórych filmikach. Ma, ma też na uwadze to, jak dziś wygląda świat. Nie jest to jakieś wyrwane z kosmosu. Odnosi się w swoich konferencjach do Pisma Świętego, pieśni nad pieśniami. Dostępne są w całości na YouTubie, na kanale Langusta na Palmie. Link macie w opisie. Druga szczepionka, którą chcemy Wam polecić, to szczepionka filmowa, żebyście mogli sobie pewnego wieczoru obejrzeć jakiś film. Jest to Truman Show, taki film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. I opis Filmwebu brzmi tak. Truman Burbank odkrywa, że jest głównym bohaterem reality show nadawanego dwadzieścia cztery godziny na dobę. Główne role odgrywają tam Jim Carrey i Ed Harris. Jest to taki film, po którego ja obejrzeniu wychodząc na ulicę, widząc człowieka, który mnie obserwuje, wydawało mi się, że tworzy on teorię spiskową skierowaną do mnie, nie? Ciekawe jest to, że ten film ma gorsze oceny od widzów, a lepsze od krytyków filmowych. Z tym, że te oceny od widzów są w skali osiem, dziewięć na dziesięć. Film jest dostępny na Netflixie i na YouTube. Lecimy dalej. Szczepionka numer trzy to jest szczepionka taka praktyczna. Jest to kanał na YouTube, kolejny. Miłośnicy czterech kółek, zrób to sam. Polecam Wam ten kanał, ponieważ obala wiele głupich mitów na temat motoryzacji, w które wierzymy niestety w Polsce do dziś. Możemy tam również znaleźć wiele ciekawych porad, polecanych aut, w zależności od możności naszych finansów oraz innych kwestii, czy to na przykład jest nasze pierwsze auto, czy już dziesiąte. Jest tego mnóstwo i każdy wybierze coś dla siebie, coś co Was zainteresuje, nawet jeżeli jesteście kobietą. Filmiki, które mi osobiście przypadły do gustu i są ciekawe, to dziesięć tanich w utrzymaniu i trwałych fur do dziesięciu tysięcy na ciężkie czasy, takie jak dzisiaj. Top dziesięć pancernych i najtrwalszych silników, które przejdą wiele i dziesięć rzeczy, których nigdy nie powinieneś robić ze swoim samochodem. Linki w opisie oczywiście.
Szczepionka numer cztery, taka szczepionka turystyczna. Jest to zamek w Korzkwi, jeden z zamków na szlaku Orlich Gniazd, około czternastu kilometrów od Krakowa. I fajne jest to, że wstęp na zamek macie bezpłatny. Idealne miejsce na niedzielę dla lu- ludzi lubiących spokój, ciszę i tajemnicę, ponieważ ten zamek takowe skrywa. Pewien pisarz, Wiktor Orwellski, spędził tam sporo czasu pisząc swoją debiutancką powieść Kod Władzy. I fragmenty tej kryminalnej powieści są umieszczone na ścianach tego zamku i można je sobie przeczytać, a w połączeniu z klimatem tego zamku tworzy to takie napięcie, teorie spiskowe dookoła można wywęszyć, ponieważ to jest właśnie taka książka, kryminał, thriller, takich właśnie teoriach spiskowych. Ja osobiście nie mogę zapomnieć o tym miejscu i chcę tam często wracać. Czternastowieczne zabytki, można je dotknąć, można na nich usiąść, także polecam. Zobaczcie sami. I szczepionka numer pięć, czyli szczepionka inna. Tutaj będziemy wrzucać wszystko. Rotten Tomatoes jest taka strona na internecie naszym polskim, a nawet światowym, na której filmy i seriale są oceniane nie w skali od jeden do dziesięciu, tylko właśnie w kluczu polecam, nie polecam, podoba mi się, nie podoba mi się, z czego później tworzy się taki procent ludzi, którzy polecają daną produkcję. Wydaje mi się osobiście, że jest to bardziej miarodajne niż właśnie oceny w skali od jeden do dziesięciu. I na tej stronie oceny są też podzielone na te od krytyków i te od widzów. Możemy tam znaleźć też wiele ciekawych list, informacji, jak na przykład dwieście pięćdziesiąt najlepszych filmów na Netflixie. Właśnie w tej skali procentowej. Okej, mamy już wszystko. I teraz chciałbym Was zaprosić do takiej jednej rzeczy. Yy, polecaj szczepionki małpa gmail kropka com. Napiszcie, co Wy byście chcieli, żeby się znalazło w tych odcinkach, co Wy byście polecili i co Waszym zdaniem jest fajne. Jeżeli macie fajne życie, to się nim podzielcie. I przypominam Wam też o linkach w opisie do wszystkich kategorii, które były wymienione. Więc to tyle na pierwszy raz. Za tydzień widzimy się znowu, mam nadzieję. O ile świat nas nie zabije, koronawirus nas nie zabije. Zobaczymy. Pozdrawiam. Tak?
Na dole nie widać. Teraz widać, no.
Pan z wami.
Teraz jest spoko, no. Teraz jest siema ziomy. Dzisiaj będziemy się szczepić.
O, dobra, dobra. Będziemy się szczepić.
Nie, to było bardzo suche.
A będziemy się szczepić przeciwko koronawirusowi.
Będziemy się szczepić przeciwko złemu duchowi.
Słabemu, nudnemu, choremu życiu.
Nudnemu życiu. Tak.